To, co dzieje się do tej pory w Łomży, sprawia, że jakoś tam lepiej nam się żyje. Gdzieś widać te rezultaty.
Jest spokojnie. Jest to w moim mniemaniu bardzo dobre miejsce do wychowywania dzieci, ponieważ czuję się tutaj bezpiecznie. Bardzo się cieszymy, że został dostrzeżony problem, że dzieci nie mają tutaj hali i zostały podjęte działania przez prezydenta Mariusza Chrzanowskiego, żeby tą halę wybudować i ułatwić naszym dzieciom treningi.
Tak, wybieram się na wybory.
Czy będziesz głosował na obecnego prezydenta Łomży?
Tak.
Czy będziecie głosowali na obecnego prezydenta?
Tak. Tak.
Czy zagłosuje pani na obecnego prezydenta Łomży?
Raczej tak. Nowe kino chyba jest, filharmonia, nowe drogi w niektórych miejscach.
Czy zagłosuje pani na obecnego prezydenta miasta?
A tak jak powiedziałam, tak zrobię. Wszystko się zmieniło, patrzy pani, cały krajobraz się zmienił.
Tak, będę głosować na obecnego prezydenta.
A co pani się podoba najbardziej w Łomży?
Łomża w zasadzie się rozwija w sumie i to jest bardzo bezpieczne miasteczko. Małe, ale w sumie to jest, nie wiem, jest praca, jest rozwój dla dzieci, są wszystkie atrakcje, więc podoba mi się.
Wybory są bardzo ważnym elementem w życiu, dlatego staramy się chodzić na takie wydarzenia, można powiedzieć.
Czy będzie pani głosować na obecnego prezydenta?
Tak, myślę, że tak. Można to zauważyć po zmianach w Łomży, jakie nastąpiły. Myślę, że dużo się dzieje, czy w parku, czy na rynku. Takich miejsc Są bardziej uatrakcyjniane, więc myślę, że jak najbardziej głos jest wskazany.